Listing produktów w kategorii sklepu internetowego bywa powodem, dla którego architektura S E O, a właściwie rozkład fraz w wynikach organicznych, potrafi układać się inaczej, niż wynikałoby to ze strategii. Problem, o którym mowa, jest typowy dla większości e-commerce'ów w Polsce. W czym rzecz? O tym w dzisiejszym materiale. Dla zobrazowania problemu posłużę się prostym przykładem. Właścicielem naszego przykładowego sklepu jest Bartosz, a sklep Bartosza ma następującą strukturę. Kategorią nadrzędną są spodnie męskie. Kategoriami podrzędnymi są spodnie męskie chinosy, spodnie męskie garniturowe oraz spodnie męskie joggery. I teraz pojawia się problem. C M S sklepu jest napisany tutaj typowo, czyli kiedy Bartosz wprowadza do oferty nowy model spodni, to przypisuje je do kategorii nadrzędnej oraz odpowiedniej podkategorii. Dla zobrazowania problemu przyjmijmy, że Bartosz otrzymał od hurtowni nową serię chinosów i teraz zabiera się do pracy. Wprowadza produkt za produktem z katalogu. Dodał czterdzieści par chinosów i przypisał je zgodnie z zasadą kategoria zbiorcza spodnie oraz kategoria spodnie męskie chinosy. Ta mechanika generuje jednak spory problem, z którego Bartosz jeszcze nie zdaje sobie sprawy. Kategoria nadrzędna spodnie męskie jest na tyle mocno nasycona keywordem spodnie męskie chinosy, pochodzącym z nazw produktów wyświetlanych w listingu, że robot zaczyna się w tym gubić i typowo dla takiej strategii wydarza się coś następującego. Kategoria nadrzędna spodnie męskie jest na tyle mocno nasycona zawartością spodnie męskie chinosy, że zaczyna rankować na właśnie te spodnie męskie chinosy. A jak zakładam, Bartosz chciał wyraźnego rozdzielenia architektury, gdzie spodnie męskie rankują na spodnie męskie, a każda z podkategorii rankuje na właściwie dla siebie podkategorię, czyli na przykład spodnie męskie chinosy na spodnie męskie chinosy. Zjawisko jest typowe, ponieważ sam anchor tekst linku wewnętrznego, także zewnętrznego, jest takim samym elementem składowym body, jak każdy inny element w niej zagnieżdżony, co jednak nie wydaje się takie oczywiste dla Bartosza, który dopiero wchodzi w e-commerce. Co typowe, do nazw produktów deweloperzy lubią przyklejać znaczniki porządkowe H, na przykład H trzy. A H trzy jest na tyle mocnym argumentem dla robota, że w połączeniu z mocnymi linkami prowadzącymi do kategorii nadrzędnej, w naszym przypadku spodnie, architektura rozkłada się odwrotnie, niż chciałby tego Bartosz. Przytoczony przeze mnie przykład implikuje znacznie więcej problemów, bo może dochodzić także do rywalizacji, kanibalizacji fraz w obrębie kategorii nadrzędnej, kategorii jej podrzędnych oraz samych produktów. A przypomnę, że produkty chętnie to robią, bo na ogół są bardziej obszerne w zawartość, mają nierzadko dłuższe opisy niż kategorie, a ich zawartość rośnie wraz z upływem czasu. Pojawiają się opinie klientów, materiały wideo, dodatkowe zdjęcia i inne elementy. Rozwiązanie tego problemu na etapie przedwdrożeniowym jest znacznie łatwiejsze niż kiedy sklep już ułożył się, a jego architektura ciągnie w różne strony, bo zaczyna się walka z trzysta jeden, Canonikalami, wypinaniem produktów z wybranych kategorii, modyfikacją kontentu, a w skrajnych wypadkach zmianą nazewnictwa produktów, selektywnego stosowania noindex w metatagach, zmianą struktury linkowania wewnętrznego lub też zubożenia zawartości niektórych podstron na rzecz innych. Pojawia się też pytanie, czy kategoria nadrzędna powinna być zbudowana właśnie w taki sposób, aby zawierała listing produktów przypisanych do niej, a może powinna zawierać tylko linki wewnętrzne z podkategoriami, zmuszając użytkownika do nieco innego przebiegu procesu zakupowego? Jako że w zależności od zawartości sklepu przebieg układania takiego sklepu w organiku to wiele godzin hipotez i weryfikacji testów, to przykładowe scenariusze rozwiązania tych błędów architektonicznych pozwolę sobie zostawić na inny wpis. Wyżej wymieniony przykład to tylko jeden ze stu argumentów, dla których architekturę w e-commerce wypadałoby rozpisać w Excelu i stosować różną, indywidualną nomenklaturę dla kolejnych segmentów produktowych w zależności od kontekstu i powiązania semantycznego.